No siemanko, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, Michał z tej strony. Ze względu na to, że jest to drugie wideo, to polecimy sobie tematycznie i odpalimy sobie kolejny testnet, którym będzie Opside. Ten testnet oczywiście nie będzie wymagał żadnego zaangażowania finansowego. Później opowiem Wam konkretnie, czym jest ten cały Opside, a teraz zacznijmy sobie oczywiście od intro! Dobrze, więc jak wskoczymy sobie na Twittera, to możemy zobaczyć, że jesteśmy naprawdę bardzo wcześnie. 1300 followersów na Twitterze. Więc Opside to jest taki trzypoziomowy, trzywarstwowy Layer 2 na Ethereum. Trzywarstwowy Layer 2, takie masło maślane trochę. Ale tutaj jak zjedziemy sobie, to możemy zobaczyć, że trzecia warstwa to są rollupy. Później na drugiej warstwie obsługiwane są tutaj sidechainy i egzekucja generalnie kontraktów EVM i później na pierwszej warstwie mamy asety, więc możemy to porównać trochę na przykład do Avaxa, który również ma trzy poziomy, tylko działają one trochę inaczej. No i nad czym oni pracują? No nad tym, na czym wszystkie kolejne warstwy EVM pracują, więc nad obniżeniem kosztów, nad poprawą skalowalności, szybkość, efektywność, straty taty i najlepsze są tutaj te porównania, które oni zwykle stosują, bo zawsze na tych porównaniach oczywiście wychodzi projekt, który jest, do którego porównujemy resztę projektów. Tutaj Starkwave to normalnie nie wiem. I jeśli chodzi o roadmap, to tutaj mamy tak, testowanie właśnie tego Layer 2, mosty do Ethereum i innych blockchainów, później Layer 3, czyli aplikacje na ZK Rollups i później drugi i trzeci kwartał następnego roku. To już miejmy nadzieję, że będziemy mogli zobaczyć tutaj jakieś aplikacje, a może nawet i gry. Bo właśnie wydaje mi się, że oni się będą skupiać na grach. Więc ja chciałbym to zobaczyć tutaj na tym łańcuchu. I tutaj na Medium mamy opis całego tego testnetu. Generalnie testnet jest bardzo prosty, tylko musimy sobie tutaj dodać ich sieć. Dodajemy sieć oczywiście na chainliście. Tutaj jest ona dostępna, wkleję Wam link. I później musimy pobrać tokeny testowe, musimy je sobie przebrydżować. Będziemy brydżować z Ethereum Sepolia na Opside Testnet. Później będziemy stakeować te Tokeny i fajnie by było, jakbyśmy mogli sobie wysłać te tokeny IDE między sobą, więc ja wam wkleję adres i fajnie by było, jakbyście w komentarzach również wkleili wasze adresy. Pamiętajcie, że to będą adresy te testowe. To znaczy chodzi mi o wasz airdropowy portfel, tym, którym możemy siać wszędzie i tam, gdzie nie trzymamy zbyt wiele środków, więc nie boimy się go upubliczniać po prostu. Jeśli nie wiesz, o czym mówię, to zapraszam tutaj na BHP Crypto. Dobra, więc myślę, że możemy wskoczyć na ten testnet. Tutaj mamy tak, jeden kranik. Jak wejdziecie sobie na tą stronę i się połączycie tutaj, jak będziecie mieć dodaną już tą sieć, tutaj jest ta Sepiola i gdzieś tutaj jest ten też Opside. Więc na początek zaczynamy od tego bridge'a. I tutaj będziemy sobie bridge'ować to Ethereum, które zostało wykopane tutaj właśnie na tym kraniku. Musimy sobie przebrydżować 0, ja wyślę 0,4, żeby mi się tam trochę zostało i potwierdzamy, aha, musimy zmienić sieć na tą Sepiolę. Zatwierdzamy wszystko na naszym MetaMasku. Insufficient funds. Aha, czyli dość droga jest ta transakcja, więc zróbmy, że wyślemy 0,3 confirm. Dobra, mamy to. Confirm i niech to leci. Tutaj jest informacja, że będziemy musieli czekać około 5 do 10 minut, ale już widzę, że pojawiła się potwierdzenie. Transaction completed. Spróbujmy może sobie teraz w drugą stronę to wrzucić. Tutaj jeszcze się nie pojawiły, ale powinniśmy mieć te ID tokeny. Tak jest. Te tokeny właśnie będziemy transferować między sobą. Jakieś tam 0,001 na przykład. Ale mam tutaj też 50 USDT i 5 właśnie sobie wyślemy z powrotem na Ethereum. Dajemy tutaj confirm, zatwierdzamy na naszym MetaMasku, zmieniamy tutaj sieć oczywiście i potwierdzamy jeszcze raz. Tak jest, confirm. I niech to leci. Dobra, już widzę, że poszło, tak jest. Continue. Czemu mam continue? Jak to continue? Jeszcze się nie spotkałem z taką komendą continue. No dobra, no continue, no. Chyba wysyłamy to w ogóle drugi raz, ale niech im będzie w ogóle. Dobra, przeszło. Ok. No, ale teraz się zmieni balans. Dobra, więc tutaj mamy bridge zrobiony. To jest tutaj ta opcja i teraz wchodzimy na stake. To jest krok drugi. Dobra, tak to wygląda. Ale tu mają tych tokenów. Ciekawe. Ciekawe, skąd oni tyle mają. Jesteśmy połączeni. Sprawdźmy, czy możemy użyć jeszcze tego kranika. Też bym chciał mieć tyle tokenów. Submit. No, raz na 24 godziny. Można także, nie wiem, ile oni tutaj siedzą. To są jacyś oszukiści. Bo mi tu normalnie nie starczyło ci by lat na to, żebyś sklejmował tyle, ale to ten. Damy sobie na przykład 0.
Generalnie minimum jest jeden token, także później nam ten jeden token się zostaje na to, żebyśmy sobie potransferowali do różnych osób. Tutaj zatwierdzamy i go wrzucamy w ten staking. Chciałbym tylko uświadomić oglądające bardziej świeże osoby, że to jest opcja długoterminowa. To jest <laughs> opcja chyba najbardziej długoterminowa, jaką tutaj robiliśmy. A możliwe, że w ogóle nic z tego tutaj nie wypali, można to stwierdzić po ich followersach na Twitterze. Ale my wierzymy, my ufamy, my nie inwestujemy tutaj żadnych środków na mainnecie, więc możemy sobie to przeklikać i ich wspierać. Dobra, your account, tutaj mamy, o, jeszcze mi 20% oni zabierają tutaj prowizji. No słabe jest to, że pobierają 20%. Mam nadzieję, że to później zmienią. Dobra, to tutaj wydaje mi się, że już mamy wszystko ogarnięte. Ja uciekam przygotowywać się na AMA, ponieważ za chwilę będziemy startować z AMA Space Cartels i OctoGameX. Zapraszam na godzinę 7, chociaż nie wiem, czy zdążę wrzucić sobie to wideo. Chyba już będzie po wszystkiemu. Ale tak czy siak możecie wymintować sobie jakieś skrzyneczki, bo dzisiaj odpalamy drugą serię skrzynek na Space Cartels, gdzie możecie wyciągnąć jakieś fajne itemy, które można założyć na naszego bossa, by później mieć większe szanse w wygrywaniu aren bossów, które będą dostępne najprawdopodobniej w przyszłym tygodniu. Także serdecznie zapraszam, zostaw jakąś łapkę w górę i komentarz dla zasięgów. Siemanko, pozdrówki, yo!
Trying to save crypto while these devils. This is not about money, it's me. Trying to save crypto while these devils. This is not about money, it's me. It's me. It's me.